Dwa tylko, ja i ten gościu dał coś, ja nie wierzę. Nie. Walka z pielęgniarką. O, pielęgniarka teleportuje się przez ściany. Poczekaj na moment teleportacji, znajdź powiedzenia. Pielęgniarki uciekaj, gdy wpadnie w stan oszołomienia. O nie! Dlaczego? Ona tak wpada w szał. Dobra. O, to jest ta mapa. Lubię ją. Chyba. No tak. Silnik jest tutaj. Idę do silnika. Może nie. No, słyszę, jak ono tu idzie. Nie, może nie jednak. Może jednak nie do mnie. Może jednak... Napraw, napraw. <clears throat> Jak nie do nas, to dobrze. Naprawię, naprawię. No, słyszę, jak serce bije mi. Biło. Ale... No co? Muszę naszego kolesia złapać. <clears throat> Jakby nie złapała, to by się nic nie stało. Wisi, wiem, idę do ciebie już. Mordeczko, już idę. Dobra. Wisisz? Widzę, widzę, widzę. Widzę. Ty, wszyscy są ranni. No to ja idę robić ten, bo ich podnieśli już. Dobra. <clears throat> Zostały jeszcze dwa generatory, trzy. Coś tego typu. Tak, dobra. Czekaj, tu zrobię ten gena. Ten generator zrobię i zobaczymy, czy ta Łajza nie będzie mnie gonić. Dobra, jest. Trafiałem. Jeszcze 3-4 razy to będzie. Czy dwa razy. O! Fuck. Straszysz ludzi, kobieto.
Dobra, i to będzie wszystko. Wylecz kobietę. No nie jączy, nie jączy, nie jączy się. Dobra. Teraz będzie tak. Pyk. Jeden wisi, jeden wisi, musimy iść po niego, ale gdzie on wisi? Jego. Teraz to już wiem, gdzie on wisi. No! Weź się ściągnij! Dawaj, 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 dawaj. <clears throat> Dobra, już tutaj go wyleczę szybko. Nie. Widzę ją. No nie. <clears throat> Ona chyba już... Fuck! Ej, ona! Przy ścianę ona może przelatywać, ty zapomniałem. Fuck! Złapała mnie. Kurde. Tak było dobrze. No to pierwszy raz mu to. To tam luźna guma, to... No i teraz se powisimy trochę. Czekam.
Wylecz mnie, proszę, wylecz, wylecz. Lecz, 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 lecz. Dobra. Ty, jeden wisi jeszcze. Nie gadaj. O nie. No teraz wisi, no tam. Uuu! Kurde! No jak? Jak ty to robisz, babo jedna, wredne babsko? Co chwilę on ma kill. Weź spierdalaj, babo, w ogóle. Kurde. Kurwa, odjebałem, ja pierdolę. Kurwa, ktoś mnie ściągnie stąd? Z debilami gram. No nie, no nie ściągną mnie. No proszę, tu nareszcie. Nie. Dobra, nareszcie mogę iść. On tam jest. No nie, wszyscy wiszą. Dobra, leczę ją najpierw. Co ona robi?
Ej, jak to jest możliwe? Co? Nie, ona oszukuje. Oszukiła. Oszukiła. Niech się pierdoli na łeb. <clears throat> Wypierdol się, bo oszukiwałaś. No i dobra. <clears throat> Teraz weźmiemy tak. Czekaj. Czy to samo mam? To na chuj mi dwa te same. Nie, nie, nie. Kurwa, czekaj. Pomaganie innym zwiększa swoje morale. Gdy ratujesz ocalałego z haka, otrzymujesz 100% prędkości leczenia innych na 90 sekund. Jestem przekonany, że możesz uciec w jednym kawałku, jeśli będziesz sobie nawzajem pomagać. <clears throat> No dobra. Spoko. Dobra. Tylko ja dałem i ten? No nie. Dlaczego? Aj, kurczę. Gdy wiadomo jest walka z widmem. O nie, ja nie lubię widma. Gdy widmo jest niewidzialne, szuka tego blasku, porusza się wtedy szybciej i nie ma zasięgu toru, nie możesz atakować. O, ty w ciapę. <clears throat> No cóż, taka sytuacja. Dobra. Let's go! Gra straci połączenie z meczem podczas wyczytywania kodu błąd. Wygraliśmy. Fe. Widmo. <clears throat> Teraz tak. Dobra. Weźmiemy to. <clears throat> No nieważne. Ach.
<clears throat> Dobra, wylecz ją, no. Bo to będzie najlepszy pomysł. <clears throat> Ale dostała tego. Spokojnie. <clears throat> Naprawiamy silnik. Jeb. Dobra. <clears throat> Spokojnie. Ona jest daleko gdzieś. Na pewno jest daleko. Słychać ją. Tak jest. Serce mi nie bije. Dobra, uciekamy gdzieś. Będzie pierwszy generator zrobiony. <clears throat> Dobra. Git. Mamy 4. Teraz tak. Widmo, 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 widmo. Kurczę, gościa bierze. No jak to jest możliwe? Ej! Złapał mnie! Kurczę, myślałem, że przybiegnie. O matko. Nie wiem, jak tego użyć. No leżę i co? I dupa. Pomóż mi wstać. Ty, widmo tu był. Ale Lipton. Co ona zrobiła? Jaka głupia. Jest dwóch, jeszcze dwie te zostały nam. Dwa generatory. <clears throat> Nie, dlaczego? To jest nie fair. No. Nie ma... Drzwi do tutaj stoi, nie. 4% szans na... Mam... Na ten. Żebym to rozwalił. <clears throat> A! <clears throat> No <clears throat> Jestem w domu, po ratunku. Poszedł ode mnie. Dobra, poszedł. <clears throat> No nie. Nikt mi nie pomoże. Jestem w budynku. Ratujcie mnie, proszę, ratujcie mnie. <clears throat> Dobrze. Spoko. No ale... No ona chce wyjść, ja chcę przejść. Ty! Zablokowaliśmy się. Nie może wyjść. Dobra, dobra, fajnie. Nie da się wyjść, ty. <clears throat> Pa. No nie możemy wyjść. O nie. <clears throat> Dobrze mnie zostawił, dobrze, dobrze.
Leczę cię, Girio, Gilo, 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 Gil. Gil mnie liczy. Spoko. <clears throat> Dobra. Ogarniemy ten system. Spokojnie. Wspominamy jeden generator. Tutaj ten generator jest. Ja go naprawiałem. <clears throat> Ale poszłem tam naprawić ją. Na razie go nie słychać. To dobrze jest. No. Słyszę go. Jest koło mnie. Poszedł. Dobra. Naprawiamy, naprawiamy, naprawiamy. Dawaj, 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 dawaj. Spokojnie. No. Ostatni został generator i możemy wygrać to. Ale! Nawet go nie słyszałem. Dobra. Uciekamy. Uciekamy. Do bramy. Ja uciekam. Przykro mi. Nara, dzięki.